W 10. wydaniu wiadomości zobaczymy obligacje komunalne tematem 54. sesji Rady Miasta, Miejski Konkurs Piosenki Europejskiej, Kapele Serc, Czarna seria wypadków, Niekapitalny remont zapomnianych ulic, Rewitalizacja, wizualizacja. Najważniejszym tematem 54. sesji Rady Miasta w dniu 23 maja 2014 roku było rozpatrzenie przedstawionego przez burmistrza projektu uchwały w sprawie emisji obligacji komunalnych oraz określenia zasad ich zbycia i wykupu. Władze miasta panicznie szukają pieniędzy na wkład własny do ewentualnych przyszłych inwestycji i dofinansowania oświaty, ryzykując pomysłem wyemitowania obligacji na łączną kwotę 10 milionów złotych na okres 10 lat.
Jeżeli weźmiemy teraz jeszcze 10 milionów tego kredytu, który jest zakamuflowany w obligacjach, to będzie 33 miliony. To będzie prawie już sięgało około 50%.
Przypomnieć należy, iż stan zadłużenia miasta na koniec 2013 roku wyniósł 23 miliony złotych. Ponadto na dzień dzisiejszy brakuje 2,5 miliona złotych na oświatę i drugie tyle na inwestycje w tym roku. Co postanowi Rada? Dowiemy się na następnej sesji, gdyż temat przełożono do rozpatrzenia na wniosek jednego z radnych.
Kto z Państwa jest za przyjęciem tego wniosku, proszę o podniesienie ręki.
Dnia 23 maja 2014 roku w Hrubieszowskim Domu Kultury odbył się Miejski Konkurs Piosenki Europejskiej. Impreza ta jest corocznie organizowana przez Zespół Szkół Miejskich nr 2 w Hrubieszowie i odbywa się pod patronatem burmistrza miasta Hrubieszowa. W tym roku koordynatorem konkursu była pani Joanna Gumiela, a pomagali jej nauczyciele języków obcych z Zespołu Szkół nr 2 Patrycja Diabin, Agnieszka Mróz, Marcin Mróz, Alicja Bas i Bogusława Chrycaj. W konkursie wzięły udział szkoły podstawowe i gimnazja naszego miasta, gimnazjum w Mirczu oraz słuchacze Fundacji Kultury i Przyjaźni Polsko-Francuskiej imienia Stefana i Krystyny Duchateau w Hrubieszowie. W zmaganiach wystąpiło 30 uczestników z trzech grup wiekowych, a jury w składzie Iwona Szwanc, Magdalena Pańko oraz Arkadiusz Pydyś musiało dokonać trudnego wyboru i przyznać trzy pierwsze miejsca oraz wyróżnienia w każdej grupie wiekowej. W kategorii wiekowej klas 1-3 szkoły podstawowej pierwsze miejsce zdobyła Martyna Wiśniewska, drugie Dominika Krawiec, trzecie zaś Amelia Serafin. W kategorii wiekowej klas 4-6 szkoły podstawowej pierwsze miejsce przypadło Martynie Pirogowicz, drugie miejsce Amelii Ciesielczuk, natomiast trzecie zdobyła Oliwia Mołczan.
Uśmiechaj się do każdej chwili, uśmiechaj, na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas, nim uśmiechniesz się chociaż raz. Uśmiechaj się, uśmiechaj się. Sветит незнакомая звезда, снова мы оторваны от дома, снова между нами города, взлетные огни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизвестно нам пути ждут замысловатые сюжеты.
Sitting here in the boring room, it's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens.
W kategorii wiekowej klas gimnazjalnych pierwsze miejsce wywalczyła Maria Łyko, drugie Katarzyna Bucior z Agatą Bartnik, natomiast laureatką trzeciego miejsca została Dominika Radzis. Uczniowie otrzymali statuetki i nagrody ufundowane przez burmistrza miasta Hrubieszowa, wydawnictwo Macmillan oraz wydawnictwo Pearson.
I hate I gotta let you down, and I feel so bad about it. I guess karma comes back around. I know, and that is hurting, yeah. And I hate that I made you think that we trust we have is broken. So don't you tell me you can't forgive me, 'cause nobody's perfect. No, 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 no.
Kapele Serc. Pod taką nazwą w niedzielę 25 maja w Hrubieszowskim Domu Kultury odbył się koncert charytatywny na rzecz chorych na stwardnienie rozsiane.
Ten koncert był organizowany wcześniej przez Zespół Pieśni i Tańca Uniwersytetu Warszawskiego Warszawianka i niejako ten zespół był inicjatorem, aby koncerty charytatywne na rzecz chorych na stwardnienie rozsiane było organizowane w całej Polsce, żeby wszystkie zespoły, które są zrzeszone w Międzynarodowej Federacji Tańca CIOFF, w jednym czasie Tańczyły dla ludzi chorych na stwardnienie rozsiane.
Organizatorami koncertu były Hrubieszowskie Stowarzyszenie Folklorystyczne oraz Zespół Pieśni i Tańca Ziemi Hrubieszowskiej.
Chciałam zacytować słowa pana Władysława Lorenza. Nawet skromna pomoc jest zawsze lepsza od wielkiego współczucia.
Dochód w kwocie 3070 zł uzyskany ze sprzedaży biletów oraz aukcji wielu bardzo ciekawych prac plastycznych hrubieszowskich artystów przekazany został na potrzeby oddziału neurologicznego Hrubieszowskiego Szpitala. W koncercie wystąpił zespół pieśni i tańca Ziemi Hrubieszowskiej, formacja taneczna Prima Donna oraz artyści Teatru Młyn Maria Łyko i Maciej Łyko.
Potrzebuję ciebie. Ty mógłbyś być mi słońca ciepłym tchnieniem, w twą stronę twarz jak kwiat zwróciłabym. Lecz żarem dosłowności możesz zrobić pustynię w sercu mym.
26 maja około godziny 15 na skrzyżowaniu ulic Ludna Prosta 26-letnia kierująca samochodem Audi nie ustąpiła pierwszeństwa 19-letniemu motorowerzyście. W wyniku tego zdarzenia 19-latek z obrażeniami lekkimi trafił do szpitala. 28 maja około godziny 9 na skrzyżowaniu ulic Narutowicza i Prusa 25-letnia kierująca samochodem marki BMW nie udzieliła pierwszeństwa przejazdu 52-letniemu motorowerzyście. W kolizji nikt nie odniósł poważnych obrażeń. Kierująca została ukarana przez policjantów mandatem karnym w wysokości 500 zł i 6 punktami karnymi.
Tego samego dnia przy ulicy Zamojskiej doszło do najtragiczniejszego z serii wypadku drogowego. 50-letni mężczyzna kierujący Mercedesem prawdopodobnie nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze i uderzył w przydrożne drzewo. W wyniku tego wypadku kierujący w stanie ciężkim trafił do szpitala, gdzie niestety następnego dnia zmarł. W ostatnim, dziewiątym wydaniu wiadomości w reportażu Zapomniana droga w centrum miasta informowaliśmy o fatalnym stanie dróg ulicy Szewskiej i Ludnej. I tu miłe zaskoczenie, natychmiastowa reakcja zarządcy. Kilka dni temu, jeszcze przed godziną 7, w kilkadziesiąt minut załatwiono wieloletni problem obywateli. Tyle, że ten superekspresowy remont nie przekładał się na jakość dróg. A może to dopiero rozgrzewka przed prawdziwą modernizacją? Zobaczymy gdzieś koło jesieni. Dostępne są już dla wszystkich mieszkańców wizualizacje rewitalizowanego Zielonego Rynku i deptaka w centrum miasta. A oto jak mają wyglądać w przyszłości te fragmenty Hrubieszowa.
Sponsorem wiadomości jest firma Foto Wideo Art, ulica Ludna 20, profesjonalna fotografia i film, śluby, reklama, poligrafia, wyrób pieczątek, wydruki wielkoformatowe. Sponsorem wiadomości jest Hot Bar, ulica Ludna 15. Najlepszy kebab i pizza w mieście.